Już teraz zapraszam Państwa na wcześniej zapowiadany wywiad Moniki Miller z prezydentem Madryckiej Federacji Piłkarskiej. Posłuchajmy, jak rodzą się gwiazdy hiszpańskiej piłki.
Kolejna polska szkółka piłkarska rozpoczyna współpracę z hiszpańskimi trenerami i będzie realizowała hiszpańską myśl szkoleniową. Na czym ona polega? To pytanie do mojego gościa, a jest nim pan Vicente Temprado Garcia, prezydent Hiszpańskiej Królewskiej Federacji Piłki Nożnej. Dzień dobry, buenos dias.
Buenos días. España tiene un modelo de escuelas de base, de formación,
Hiszpania ma określony model kształcenia. Przez wiele lat naśladowaliśmy szkoły niemieckie, włoskie, holenderskie, a także francuskie.
o la escuela italiana y la escuela holandesa, que también es escuela francesa, pero afortunadamente nuestras categorías inferiores han demostrado a lo largo de los últimos años la capacidad de crecimiento que hemos tenido, y la prueba está en los éxitos y títulos conquistados.
Na szczęście to, co pokazaliśmy w ciągu ostatnich lat, liczne sukcesy, które odnosili nasi piłkarze w Mistrzostwach Europy czy Mistrzostwach Świata, przyczyniły się do stworzenia programu, stworzenia bazy dla głównego składu.
Na czym zatem polega ta hiszpańska myśl szkoleniowa? Czym ona różni się od tej realizowanej przez szkoły, przez drużyny na przykład z Niemiec czy Holandii?
Sí, bueno, los programas establecidos coinciden bastante con la escuela de Polish Soccer,
Programy ustanowione przez Polską Szkołę Piłki Nożnej zakładają rozpoczęcie pracy z dziećmi w wieku 6-7 lat i później kontynuowanie kształcenia aż do 18 roku życia. Taki całościowy program kształcenia piłkarza. Później jest czas na karierę bardziej profesjonalną. My proponujemy pracę w grupach wiekowych. Mamy 5 takich grup.
marcarlo por edades distribuidos en categorías.
A jak pan ocenia polską piłkę nożną?
Bueno, yo creo que la base fundamental del crecimiento y del progreso,
Sądzę, że fundamentem rozwoju piłki nożnej jest budowanie struktur od najniższego szczebla. Mamy takie powiedzenie w Hiszpanii, że pieniądze zainwestowane w sport, w tym wypadku w piłkę nożną, to inwestycja, a nie wydatki. To jest dobre, to jest właśnie kształcenie.
Co zrobić, by na stadionach rządził prawdziwy futbol, gra fair play, by piłkarze grali bardziej dla idei niż dla pieniędzy? No i zapytam pana też o wzór do naśladowania dla młodych piłkarzy.
yo creo que la captación del talento.
Uważam, że odkrywanie talentu rozpoczyna się wcześnie, na niższych szczeblach. Najpierw trzeba dać możliwość grania w elicie, a później w toku kształcenia łatwo wychowuje się tych, którzy w piłkę grać powinni, którzy się do tego nadają. Piłkarz potrzebuje też motywacji, zachęty i ochrony ze strony klubów, które ostatecznie do tej elity go wyniosą.
A jeśli by pan miał wymienić jednego piłkarza, który jest wzorem dla młodego pokolenia piłkarzy, to kogo by pan wymienił? Roberta Lewandowskiego, Lionela Messi czy może Ronaldo?
Bueno, ellos son ahora, en este momento, los ídolos.
Teraz to oni są idolami, to są takie etapy. Tak jak to było w Hiszpanii z Raulem, z Torresem, z zawodnikami, którzy są symbolami, wzorami dla dzieci. To dobrze, ponieważ to rodzi ambicje. Dzieci chcą ich naśladować i chcą grać na takim samym poziomie.
To ja na koniec jeszcze zapytam pana o być może taką złotą radę dla tych młodych piłkarzy, młodych adeptów sztuki piłkarskiej od pana.
Bien, el mejor mensaje que yo puedo transmitir a los niños.
Moje przesłanie dla najmłodszych jest takie. Sport, w tym wypadku piłka nożna, uczy pracy zespołowej, życia w grupie. Sport kształtuje osobowość, to bardzo ważne. Uczy wygrywania, ale też przegrywania. Uprawianie sportu pozwala na wykształcenie umiejętności, które są ważne także w życiu. Pozwala na kształtowanie cech, które przydają się w życiu społecznym.
Muchas gracias a ustedes y es un honor haber sido invitado por la escuela de Polish Soccer Skill y por su presidente y presidenta, que nos une una muy buena relación, y espero y deseo que esto signifique para que España y Polonia tengan la oportunidad de trabajar conjuntamente en beneficio de la formación de los deportistas que practican fútbol.
Dziękuję Państwu. To dla mnie zaszczyt móc zaprosić do Polskiej Szkoły Piłki Nożnej. Mam nadzieję na dobrą współpracę Polski z Hiszpanią. Życzę, by ta wspólna praca zaowocowała, przyniosła sukcesy tym, którzy grają w piłkę nożną.
Moim gościem był pan Vicente Temprado Garcia, prezydent Królewskiej Madryckiej Federacji Piłki Nożnej.